Uhu, dobra. Zaraz... E... Zaczekajcie. Okej, chyba, chyba już dobrze? Jestem ostry? Ha! Cześć Wam! E, witajcie w kolejnym zestawieniu premier, tym razem miesiąc marzec e, dwa tysiące szesnasty. E, przyznam szczerze, że nie ma dużo tytułów i musiałem tak trochę dłubać w tej liście premier i żeby coś ciekawego na tej liście umieścić. Znaczy jest jeden duży tytuł, który pewnie się spodziewacie jaki, ale e, przejdźmy do rzeczy. Zaczynamy! Dzisiaj wyjątkowo, a może nie wyjątkowo, chyba poprzednio też robiłem chronologicznie, albo prawie chronologicznie. E, w każdym razie dzisiaj będzie chronologicznie. E, czwartego marca, platforma e, tylko P C, e, oczywiście na Steamie, <laughs> jak to większość gier na P C. Jest to gra Into the Stars. Przyznam szczerze, że dopóki nie zacząłem przeglądać list premier na marzec, to nie wiedziałem o tej grze, ale tak zaintrygowałem tytuł mm, Into the Stars brzmi jak coś science fiction, gwiazdy, te sprawy, podróże po kosmosie, lubię takie rzeczy. Sprawdźmy, co to jest. No i okazuje się, że wygląda to bardzo ciekawie. Jest to generalnie gra open world, a właściwie open space, bo całość dzieje się w kosmosie. E, sterujemy ostatnią nadzieją ludzkości, wieziemy kolonistów. E, no generalnie sterujemy wielkim okrętem, podróżujemy po kosmosie, spotykamy obcych, walczymy z nimi, robimy różne misje. E, brzmi to bardzo ciekawie, bo w przeciwieństwie na przykład do takiego Elite Dangerous, gdzie po prostu sterujemy małym myśliwcem, tutaj mamy właśnie taki wielki statek, gdzie jesteśmy kapitanem, mamy różne ekrany i musimy właśnie wszystkim zarządzać. Lubię takie rzeczy, bardzo mało jest takich gier, także jak najbardziej jestem zaintrygowany. Jeżeli lubicie takie klimaty właśnie w stylu, nie wiem, czy graliście kiedyś Star Trek Bridge Commander, e, bardzo fajna gra, polecam, aczkolwiek teraz już pewnie nie wygląda zbyt <laughs> zachęcająco. No ale właśnie zawsze czekałem, kiedy w końcu znowu zrobią taką grę i wygląda to, że zrobili. Jestem ciekaw. Into the Stars, czwartego marca, P C. Dalej, ósmego marca, Tom Clancy's The Division.
To jest gra, o której już e, mówiłem w Won't Be Fixed Show w pierwszym epizodzie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to polecam obejrzeć. E, generalnie tak, e, pierwsza beta mnie troszkę od tej gry odstraszyła. Druga beta, jak już wiedziałem, czego się spodziewać, to nawet mnie <laughs> ponownie zachęciła i pewnie kupię. Generalnie jest to takie Destiny, tylko w takim bardziej realistycznym klimacie, czyli całość dzieje się w Nowym Jorku, który, w którym została uwolniona jakaś chyba broń biologiczna. Generalnie większość ludzi wybiło, część wyjechało i po prostu jesteśmy jakimś tam specjalnym agentem, a w całość gra się jak takie Diablo T P P. Także jeżeli ktoś lubi takie klimaty, zbieranie lootu, szukanie coraz to lepszych broni, no i generalnie współpracę, bo gra jest nastawiona na multiplayer, to myślę, że to może być ciekawy tytuł w marcu. Mam nadzieję tylko, że właśnie sprosta oczekiwaniom, bo myślę, że jeżeli story dopiszę, jeżeli misje fabularne, misje te główne będą na tyle ciekawe, że nawet właśnie samotnego gracza mogą zainteresować, to, to może być całkiem solidny tytuł właśnie tak na kilkanaście godzin, bo wiadomo, nie każdy będzie miał na tyle dużo motywacji, na tyle dużo samozaparcia, żeby cisnąć w to w nieskończoność. Ale kto wie, może właśnie będzie takie wciągające, może endgame będzie taki fajny, że będziemy tak cisnąć, czego oczywiście tej grze gdzieś sobie, sobie i nam życzę. Także The Division, ósmego marca, platformy P C, Xbox One, PlayStation cztery. Jedziemy dalej. jedenastego marca, platformy P C, Xbox One i PlayStation cztery i jest to Hitman, a właściwie Hitman Starter Pack, czyli pierwsza część kontentu do Hitmana, można tak powiedzieć. Całość ma zawierać bodajże tutorialową misję oraz taką jedną misję główną, w której właśnie będziemy mieli różne challenge i możemy właśnie sobie albo zapłacić za całość od razu sześćdziesiąt dolarów, czyli tam te dwieście pięćdziesiąt złotych czy ileś, albo kupić sobie za bodajże sześćdziesiąt złotych ten starter pack, zobaczyć, o co chodzi, czy nam to odpowiada. Jeżeli chodzi o jakieś opinie, to o becie opinie są całkiem spoko, że właśnie to jest taki powrót do korzeni dla Hitmana, więc no w sumie jestem ciekaw, jak to wyjdzie, jak właśnie ten starter pack zostanie przyjęty. Ja powiem szczerze, jakoś bardzo nie czekam na tego Hitmana, aczkolwiek Absolution mi się bardzo podobało, to jednak właśnie ten system dystrybucji i właśnie to, że nie będzie tam jak właściwie takiej fabuły, tylko po prostu całość będzie polegała na powtarzaniu tych samych e, obszarów, tych samych leveli i znajdywanie różnych dróg i znajdywanie po prostu własnej zabawy. No i za bardzo do mnie przemawia, ale jeżeli ktoś jest fanem Hitmana i właśnie lubił takie rzeczy w poprzednich częściach, to może mu się spodoba.
Także Hitman Starter Pack yy, jedenastego marca. Yy, tak, już mówiłem, PlayStation cztery, Xbox One, P C. Wiem, że za każdym razem jak mówię coś o trzy D S-ie, to o tym wspominam, ale wierzcie mi, tak jest. Nie wiem dlaczego, ale strasznie nie lubicie tej platformy, nie lubicie jak wspominam o grach na trzy D S-a i od razu właśnie te fragmenty przewijacie. Jest mi z tego powodu smutno, więc mam nadzieję, że tego nie przewiniecie, bo jest to właśnie teraz mowa o grze na trzy D S-a i to jest Hyrule Warriors Legends. Generalnie jest to port gry z Wii U, który był po prostu takim klonem Dynasty Warriors, tyle że całość rozgrywała się w świecie Zeldy, czyli mieliśmy postacie z Zeldy, bossów z Zeldy, muzykę z Zeldy i o dziwo ta gra zebrała całkiem niezłe oceny, nawet właśnie wśród ludzi, którzy zazwyczaj w Dynasty Warriors nie grają, więc w sumie troszkę mnie kusi, żeby sprawdzić ten tytuł, bo mimo wszystko lubię takie właśnie chodzone nawalanki. Gra wygląda bardzo ładnie, no i poza tym jest właśnie w świecie, który lubię i do którego mam sentyment, czyli właśnie w świecie The Legend of Zelda. Także jeżeli ktoś nie ma Wii U, a chciał sprawdzić sobie tą grę, a ma trzy D S-a, to to jest dobra okazja, bo port zapowiada się całkiem nieźle. No i to chyba już tyle. Niestety, tak jak mówiłem, za dużo gier w tym miesiącu nie wychodzi i właśnie nie ma takich bardzo dużych tytułów, na które większość ludzi czeka. Są właśnie takie mniejsze gierki, aczkolwiek też moim zdaniem bardzo ciekawe. No i cóż, czekamy do następnego miesiąca, bo w kwietniu będzie się działo. A teraz, jak zwykle, będę Wam wdzięczny za subskrypcję, jeżeli jeszcze nie jesteście subskrybentami, bo co miesiąc takie zestawienie robię, jeżeli tylko to Was interesuje, ale zapraszam też do obejrzenia innych materiałów. A poza tym będę wdzięczny za lajka, jeżeli materiał Wam się podobał. Także mm, to już chyba tyle. Na razie.